Niepodległość to nie jest tylko słowo, to nie jest hasło. Niepodległość to jest przede wszystkim wielka odpowiedzialność zarówno za dzień dzisiejszy, jak i za czasy przyszłe. I jakimi będą te czasy przyszłe, będzie zależało od tej pracy, od wkładu każdego człowieka w tą przyszłość. Przede wszystkim przyszłość na rzecz młodzieży, na, na rzecz młodego pokolenia. I nie może być tylko jedynie rozmów na temat słowa niepodległość. Niepodległość jest słowo święte i tak powinniśmy go odbierać i traktować.
Nasi rodzice kiedyś walczyli o tą niepodległość, a dzisiaj nasi, nas, nasze dzieci i nasi wnukowie odbierają to święto jako, jako święto, które jest wywalczone, które jest najważniejszą rzeczą dla każdego Polaka mieszkającego, niezależnie czy we Lwowie, czy w Polsce, czy w innej stronie świata. I to jest nasze święto.
Prowadzić.